Wiecie co? Tak sobie pomyślałem, że nie wiem dlaczego tak jest, ale od kiedy zmarł David Rockefeller, no to wszystko zaczęło tak. Wszystkie sprawy związane z nowym porządkiem świata zaczęły momentalnie bardzo szybko się urzeczywistniać. Naprawdę to jest zdumiewające, jak to śmierć jednego człowieka doprowadziła do sytuacji, w której my musimy się szczepić na jakąś tam chorobę, której śmiertelność jest nie wyższa niż w przypadku tradycyjnej grypy. Powiedzcie mi, jak to jest możliwe, że była ptasia grypa, później była świńska grypa i teraz jest koronawirus. Powiedzcie mi, jak to jest możliwe, że przy ptasiej grypie i świńskiej grypie nie było żadnej paniki. Ewentualna panika była przy afrykańskim pomorze świń. Ale zauważcie, że od kiedy zginął David Rockefeller, to zaczęło się pasmo nieszczęść. Jakiś koronawirus, w ogóle wiecie, z Wuhan. Nie? To wszystko tak nagle się dzieje, tak się staje, tak dzieje się, dzieje, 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 dzieje. Aż można po prostu zwariować. Naprawdę można zwariować z tych wszystkich informacji, bo ja dostaję rano wiadomość, że liczba zgonów i nowych zachorowań drastycznie spadła, tylko po to, żeby następnego dnia dowiedzieć się, że liczba zgonów i zachorowań drastycznie wzrosła. A może po prostu ani nie spadła, ani nie wzrosła. Tylko podaje się takie wiadomości tylko po to, żeby człowiek ześwirował.
No nie? Tak może być. Nikomu nie polecam wierzyć w te absurdy. Słuchajcie ludzie, przygotujcie się do tego, że będziecie mieć przechlapane. Chciałem powiedzieć brzydziej, ale nie opłaca się języka swojego po prostu tak brutalnie nadszarpywać, tylko po to, żeby opisać to, jak jest naprawdę. Jest nie najlepiej. I zapewne to wiecie. I to odczuwacie, że nie najlepiej jest. No ale czy będzie lepiej? Nie, nie będzie lepiej. Będzie jeszcze gorzej. Przykro mi, ale to prawda. Będzie jeszcze gorzej. I niektórzy mogli powiedzieć, no ale jak to gorzej? Chyba gorzej być nie może. Nosić te zakichane namordniki i to wszystko. A będzie jeszcze gorzej? Będzie jeszcze gorzej. Przykro mi. Ale naprawdę, naprawdę będzie. Smutno mi z tego powodu, bo chciałbym wam przekazać coś lepszego, jakąś dobrą nowinę. Ale mam dla was dobrą nowinę. Że to wszystko dzieje się z pewnej przyczyny. Takiej, aby nastąpiło ogólne oczyszczenie świata. Jeszcze czeka nas prześwietlenie sumień, gdzie wszyscy zobaczą, co robili niekoniecznie w porządku lub totalnie nie w porządku. Ludzie będą z drugiego końca świata wracać do swoich żon, do swoich mężów, tylko po to, żeby się pogodzić. Tylko po to, żeby wszystko wróciło na miejsce. Żeby wszystko było dobrze.
To nastąpi na chwilę przed paruzją. Co to jest paruzja? Na pewno niektórzy by zapytali. To jest ponowne przyjście Jezusa. Jeszcze przed końcem świata. Dlatego, że Jezus przyjdzie i nastanie nowy porządek świata, ale nie według ludzi. Nie, nie, nie. Nastanie nowy porządek świata według Boga. I to będzie wspaniałe, fantastyczne. Ale wielu mogłoby pomyśleć, no to kurczę, super będzie. Tak będzie. Będzie fantastycznie, będzie wspaniale, będzie cudownie. Ale to wszystko poprzedzi niestety, orety, ale nadejście Antychrysta, który będzie robił nic innego jak przejmie władzę nad państwem, które ma wpływ na cały świat. No nie? I on przejmie władzę nad tym państwem i będzie małpować Boga. Znaczy będzie udawać Bogiem jest, ale Bogiem nigdy nie jest i nigdy nie będzie. To będzie syn potępionego, czyli szatana w ludzkiej formie syn. No i co? I on będzie zwodził cały świat. Będzie mówił na przykład, że dekalog to było aktualne parę tysięcy lat temu, ale nie teraz, teraz jest XXI wiek, więc hola hola z jakimś tam dekalogiem. Po prostu jestem waszym Mesjaszem. Jestem tym, na którego czekaliście. Rób ta, co chce ta, ponieważ dekalog już się przedawnił. Jeżeli dojdą was słuchy o czymś takim, a dojdą niebawem, to nie bójcie się, nie martwcie się i nie wierzcie w niego. Dlatego, że on zrobi wszystko, dosłownie wszystko, żebyście uwierzyli, że to on jest Zbawicielem. A ci, którzy się powstrzymają, żeby oddawać mu pokłon i chwalić go, uznawać go za Boga, chociaż on Bogiem nie będzie, To jest jego pycha, on by chciał być Bogiem, ale nigdy nim nie był i nigdy nie będzie. On jest tylko stworzeniem. Więc jeżeli uda się przetrwać to, to wiedzcie, że Jezus przyjdzie i to będzie naprawdę, naprawdę wspaniałe. To kiedy Jezus przyjdzie, będzie naprawdę wspaniałe. Ja myślałem sobie tak nad tym wszystkim, co nas czeka. Ogólnie wiecie, że te szczepionki, które nam sprzedają, które nam wcisną, one będą powodować bezpłodność. Chodzi o to, żeby zredukować liczbę ludności do 500 milionów na całym świecie. Dlatego, że zdaniem rządców tego świata 7 miliardów to jest zdecydowanie za dużo. Jeżeli będzie 500 milionów, to tą garstką będzie bardzo łatwo sterować. Czyż nie? Bardzo, bardzo łatwo. Nie będzie wsi, będą tylko supermiasta. Będzie się można przemieszczać tylko i wyłącznie pomiędzy supermiastami. I wszystko po kolei będzie obserwowane. Każdy ruch. Będziecie inwigilowani. Ja też będę. Będziemy inwigilowani do potęgi entej, czyli do potęgi nieskończonej zbioru wszystkich liczb naturalnych, no nie? Czy jest to niefajne? No, jest bardzo. Ale hej, przyjdzie Jezus, tylko wcześniej przyjdzie Antychryst, a później przyjdzie Jezus i On odmieni cały świat. I wszystko będzie tak, jak być powinno. Życzę wam, żeby jak najwięcej osób z waszych bliskich się ostało. Marto, modlę się za ciebie. Marto Cox. Sharon, modlę się za ciebie.
I wróć do swojego męża. Naprawdę. Powróć do niego. Przyjdź, powiedz, że nie jesteś godna, żeby nazywać się jego żoną, ale zrobiłaś mnóstwo świństw i chciałabyś do niego wrócić. On ciebie kocha, bo on wie, że miłość to jest decyzja, a nie uczucie. Tymczasem zarówno tobie, jak i mi, i wielu, wielu ludziom miłość kojarzy się z uczuciem. Nie są wierni uczuciu. Jeżeli uczucie się skończy, a kończy się, to wtedy tak przestają być wierni uczuciu, ponieważ uczucia już nie ma. A najważniejsze jest to, żeby być wiernym swojej decyzji. Więc jeżeli decydujesz się być z kimś do końca życia na dobre i na złe, to bądź temu wierna, że będziesz do końca życia na dobre i na złe. Zawsze przy tej osobie. Tyle. Modlę się jeszcze za wiele, wiele osób, których już nie wymienię, ale one o tym wiedzą. Więc trzymajcie się ciepło i bye. Papa. Miło mi do was powiedzieć prawdę. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem.